Ja, chopie, przyjąłem już z tego sklepu, patrz co mam. A, taką masz skrzyneczkę, ja? Fajno. Oho, ho, fajne pudełko. Co tam jest? Puzzle, opie, patrz jakie fajne. Zaraz ci przyda pokazać. A, będziemy układać puzzle, trzeba zrobić trochę porządku. O kurde. Już jest jak opie, patrz co mam. Puzzle i to z nami. Robiony na zamówienie. Pełno paka. Patrz. Tyle ich jest, chłopie, w takiej małej puszce się zmieściły. Se tu domy na wzór. Dobra, losuję pierwsze dwa. Patrz jakie mam. Mam taki czerwony i taki ślip. Chyba twój. Dobra, to będziemy na ścianie układać, bo masz bajzel na zolu, czekaj. No tak poukładamy. Dobra, ja go przypnę, czekaj. Mam takie przypinaki. Oho. Dobra, ten też się przypnie. No, to podawaj mi, oby da przypinął. Może taki. Ten będzie, no, tam, mhm. Dobre. A ten kaj dać? Ja już tu nie mam placu, opie. Nie no, takie przypinanie, wiesz ty co. No daj go tam na dół troszkę. Troszkę do góry, do góry, na lewo, na lewo, na lewo. O pierona! Ała! Się czuję, chłopie, choćby jeż z igłami. Czekaj, ja mam taki wentylator. Ci go podepnę, będziesz widział, co rzek wymyślał. Chłopie, nie trzeba będzie tych igieł, patrz co się robi. Twoja mycka opiecana się trzymie ściany, widziałeś? Ciepiesz se wraco, tak choćby bumerang. Patrz, co możesz ciepać. To jest, chłopie, dobry pomysł. Bier ty puzzle. O, widziałeś. Wszystkie od razu se możesz układać. Tu pyk. Chyba jest mój nochol. A, to nie ten. A. Te, patrz. To rzek jest richtig jo. Widziałeś? Chłopie, ciepaj wszystkie. O pierona. No ale dobra, poradzimy sobie, czekaj. Jest twój kichol. No. O pierona, uciekł, uciekł, chytaj go. Oj, gist. Się wymieszały opie zaś. Dobra, czekaj. Tam chyba jest troszkę poukładane, jeszcze się nie rozwaliły aż tak. Czekaj. O, widziałeś, twój łeb. No tu poukładamy. No, patrz, mam taki. Aha, czekaj, czekaj, ten tu będzie. Patrz, takie to miało być. Jest takie. No kurde, pomyliliśmy się.
Ale to zaszpanowało. Nie chce wylyź. Patrz, mam taką wyciągaczkę. Nie, za wielkie. Ja ci takiego puzzla nie wyciągnę. Dej te. O. Na. A, czekaj, w którą se... A, ta niebiesko se wyzna. Dobre, wylazło. O pierona, ale to chyciło. Mocne to jest. Do dziecioków zabawka. O pierona! Prawie że ci szczaskał telewizor. Te, ty tu masz odkurzacz, widziałeś? Zamiast pomyśleć o odkurzaczem, by my to zrobili, patrz hopie. Masz tu kabel. I co mam? Podpiąć ci go tam. No podpinaj. Dobra, uważaj, daj se pozór. O. Dobra, przełącz. Dobra. Tak, po jednym. Przełącz zaś. Dobra. Czekaj. Dobra, zaś przełącz. Aha, aha. Dobra, stój, stój. Haltuj trochę. Tu, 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 tu. O pierona. Nie. Wypod mi, hopie. Chytaj go, chytaj. Wszystkie puzzle wciągo. Ja cię kręca. Dobra, mam go. Hopie, ostał ostatni puzzle. Dobre. Wyciągla z tego worka, czekaj. Tu pewnie będą. O! No dobre, chyba są. No czekaj. Patrz obie, co mam łopatka i grabki. Mam pomysł, jak to zrobimy. Porozgarniowuj to tak. I teraz pyk, patrz, same się układają. No, puzzle każdy jest inny, to pasuje ino w jedno miejsce. Tak, patrz jak to leci. Hopie. Bajka, nie robota. No i co? I pyk, ostatni i gotowe. Patrz jak fajnie. O pierona, te, jeden się stracił. Już go nie widział. Nie ma go tam, aj. Tu go nie ma za tym autkiem. Pod globus nie wpod. Że ja tu popatrzę. Kurde, wiesz co? Pod wykładziną poszukam, czekaj. Te kreta tu masz. Nie, to jo, to jo. Aha. Uważaj na te puzzle, tu są. Skokosz tak pod nimi. No, no pod wykładziną nie ma. Nie ma nikaj. Ty głuptoku żeś miał na tej łysej glacy. Czekaj. Ja mam klej, to od razu przyklejemy, co by się zaś nie rozsypały. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Lecimy.
Dobre, bydzie uklepane. Ja to wytna, co by se to na ściana zawiesić. Dobra, tam nowa wykładzina, ale trudno. Zaś się rozłoży. O, no, prawie mi spadło. No i gotowe. A ten nie chce wyleźć coś. A, pokrzywił się w tym odkurzaczu. Czekaj, ja naceluję. A! O kurde, trafiłem ci w palec. Przepraszam cię. Kurde, richtig, taka dziura. Niefajnie to wygląda. Czekaj, pomogę ci. O pierona! Potargał się opie. Na cztery części. O, jeszcze w tym kleju już go nie poskładamy. Czekaj, ja mam pomysł. Wiesz co zrobimy? No tam ino tych czopków brakuje, to tak? Potnymy i dobre. Czekaj. A, hopie, luks. Patrz, jak to fajnie wygląda. Jeszcze takie trzy D. A, bajka, super my to zrobili.